Ta gra zawiera jumpscary! No i to ja rozumiem.
To ja nie chcę.
A ty jesteś p***a. Siemano, cześć i cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Sharikan i dzisiaj razem z Haśkiem będziemy przechodzili The Doors, ale w Minecrafcie! Jak pewnie zauważyliście, tutaj przejrzeliśmy wszelkie e, rodzaju zasady, jakie będą panowały. Trzymajcie oczywiście kciuki, zostawcie łapę i widzimy się już w Doorsach. Dobra, Hasiek, wciskam ten przycisk magiczny różowy, który nas zaprowadzi.
No wciskaj. Powiedz mi jedno, dlaczego znowu mamy srać w gacie?
Czy ty mnie chciałeś uderzyć, czy ty nas teleportowałeś po prostu?
Nie, ja nacisnąłem. Mamy czterdzieści drzwi do ucieczki.
Okej. Skąd wiesz, że czterdzieści drzwi?
A nie, czekaj, nie. Co każde...
sto ma być! Ej, nie wiem, czy grałeś kiedyś w Doorsy, ale Doorsy mają sto. Jeżeli to ma czterdzieści, to znaczy, że to jest wersja demo jakąś pobrałeś.
Nie, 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 źle, źle, źle przeczytałem.
Oskamowali cię w tym sklepie Microsoftu.
Co czterdzieści doorsów jest Scary Creatures.
Aha. Co ty?
Straszny potwór, który chce tylko twojej kapcie.
<laughs> Dobrze, że ja boso chodzę. Mamy...
A ja...
O, czekaj, czekaj, kluczyk!
Widzisz, jest kluczyk.
Ej, to jest jak w Doorsach normalnie. Ty, szukamy kluczyków i otwieramy. A czy to jest szafa, w której się można schować przed potworem?
Ja, ja się chowam.
Czy to...
Ja się chowam. Idź dalej sam.
Czy tu będzie potwór? Czy tu będzie potwór chodził?
Idź dalej sam.
Ej, ciekawe, czy się spotkamy dokładnie te same potwory, które są w Doorsach. Wiesz, takie te e, ambusze, te...
Jesteś podekscytowany.
Jestem podekscytowany, bo to mnie jara, jeżeli to jest fajnie zrobione. Ej, popatrzcie, no normalnie jest szafa, no działa jak gówno, ale wiesz, co jest fajne w tej szafie?
A, a ja...
Że można w niej siedzieć cały czas.
Że, że, że jest gówno?
Nie, można w niej siedzieć cały czas. W normalnym Doorsach jest tak, że jak wejdziesz do szafy i jak nie wyjdziesz za moment, to ci siada psycha.
No ja ci mogę siąść na psychę.
<laughs> Nie, nic nie siadaj.
Dobra, słuchaj, otwórz pokój pierwszy.
A ty nie masz kluczyka, co? Czy też masz kluczyk?
No nie, no przecież ty wziąłeś go.
Okej, uwaga. What? What?
O!
What?
E...
<laughs> Co?
What?
What? What? What? Czekaj, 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 ja się chowam w szafie. <laughs> Co? No to co ja mam zrobić teraz w tym momencie? Czy to, czy ja mam po prostu iść dalej? <laughs> Ej, tu są kolejne potwory!
Już, już cię naprawiam. Aha!
Aha. Ej, przepraszam bardzo, to był Scratch. A Scratch robi jumpscare'a, jeśli się na niego patrzysz, a nie zabija. No, wiesz co? Rób refunda. <laughs> To są oszukane doorsy.
Czekaj, jeszcze, jeszcze raz.
Tak.
Próbujemy.
Popatrz, otworzyłem.
O, widzisz? No i...
No bo wtedy otworzyłem drzwi zamiast otworzyć kluczyka, nie? Znaczy tej skłódki.
A, no i widzisz, to twoja wina jest, no.
I zbugowałem grę przez to. Ale uważaj, bo już...
Czy tutaj powinienem się bać dźwięków?
Powinieneś się bać wszystkiego. Tu jest...
Dobra, teraz ja chcę otworzyć.
Okej, okay, to ja się schowam od razu.
Ja chcę otworzyć.
<laughs> Moja szafa jest zbudowana z drzwi.
Czekaj, o! Dobra, słuchaj, umowa jest taka.
Co, pokój biorę ja najpierw klucz, a potem ty.
Musimy na...
Ej, uważaj, to są trapy!
Tak, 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 tak.
Byś stanął na trapa. Ej, idzie, buga, buga!
Też... Y... O!
Idzie!
Ale ja przecież byłem w szafie!
<laughs> Miałeś... O, on wszedł!
W konfesjonale byłem!
On wlazł do tego konfesjonału! On się zabił się!
Byłem w konfesjonale!
St
Chciałem się wyspowiadać cię! Miałeś mi krem z kolan zdjo...
st
Co?
Stary, on tam wlazł, on wygląda jak ksiądz siedzi w środku. No to fajne te backdoorsy, doorsy, czy co to jest w ogóle? Ej, złapaliśmy! Udało nam się złapać pierwszego potwora w doorsach.
Wiesz, on cię chce <laughs> pobić.
A, okej, dobra.
My jesteśmy do, dobrymi graczami, tak, totalna powaga.
<laughs> Musimy poważnie do tego podejść. Nie no, musimy do tego poważnie, tak.
Patrz.
Wygłupiamy się, ale teraz koniec żartów.
O, patrz.
Teraz już jest...
Naciskam, biorę klucz, otwieram, idę.
I super.
No mercy, no, no scary, no strach, kurde, bo ja jestem odważny ziomek, nie?
No mercy.
Par, lecę tak.
A co ty dalej?
I patrz, jesteśmy dalej, udało się, tak.
Ale... Ale, ale, no bo dlatego, że tu nikogo nie ma teraz. O co tu chodzi? Gdzie oni wszyscy są?
A ja nie wiem, ale jak coś to trzeba uciekać, ale nie wiem jak daleko.
O, latarkę znalazłem! No i ona świeci!
O, o, ej, ale super.
Bez kitu. No to jest koks. A.
Nie. On sam zadzwonił, a potem ja w niego uderzyłem.
Co to? Jak to sam zadzwonił?
No sam zadzwonił.
No nie mów mi, że tu takie straszne rzeczy są, bo normalnie będziemy...
No bez kitu, bo ja takie, o, zadzwonię, za, zadzwonię w dzwon, nie?
Z...
Będzie śmiesznie. No i on sam zadzwonił.
Ej, słyszysz to? Ej, czemu za nami jest?
O, potwór idzie!
Czemu on jest?
Dobra, słuchaj, trzeba uciekać. Jest dwóch!
Trzeba kluczyk... Dwóch! Yy, trzeba kluczyk znaleźć! Szukaj kluczyka, szukaj kluczyka, słyszysz?
Dobra, słuchaj, ja jestem bezpieczny.
A ja czemu ta szafa nie ma zamknięcia? Ej, jeden jest sfokusowany na mnie, więc spróbuj... O, okej.
No tylko ten drugi jest na mnie, nie? On chce mnie bardzo mocno przytulić.
Eee... Ej, on sam zadzwonił faktycznie ten dzwonek.
O, co?
<laughs> Podskoczył. Pomóż mi, bo miał jakiś bebol by, że atakuje.
Co? Jestem! Jestem obro... Bo pa, zauważyłeś, jak, jak stoimy za długo w danym pomieszczeniu, to wtedy one nas gonią, więc y, może albo zamykajmy za sobą drzwi może.
Tylko ja otwieram drzwi. To się tak, coś... Możliwe, że to jest prawda, a może to jest w ogóle totalnie bez sensu. Zaraz się przekonamy.
Szukaj klucza.
Mam kluczyk kolejny. Ej, mam nawet booster, znalazłem strzykawę, żeby móc biec. Bo wiesz...
Tak, masz kluczyk? Ty, czemu nie powiedziałeś, że masz kluczyk?
Mam, mam, mam kluczyk.
Masz kolejny?
Tak, już otwieram kolejne pomieszczenie.
No halo, panie!
No szybko miał być speedrun, a ty stoisz tam jak pierdoła jakaś.
Dobra, ale z, z, zamykam, zamykam drzwi za nami, to mo może wiesz, może...
Tu jest latarka.
Ja chcę latarkę.
Tu jest latarka, tu jest latarka. I świeć.
Jest, jest kluczyk i booster, dobra.
Masz booster? Fajnie. Dobra, szukamy kolejnego kluczyka. Już mam kolejny kluczyk.
Mam, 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 mam kluczyk.
Jak to masz kluczyk? Ja też mam kluczyk.
Ty, czekaj, ty, o, tu, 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 ty.
To jest ten scratch. Dobra, to my się chowamy tutaj, do szafy wchodzimy.
E.
Ale zamknij drzwi za sobą!
No za, zamknąłem. I co?
Dobra, czekaj, musimy się rozejrzeć tam. Weź otwórz z boku może drzwi.
Czekaj, na F pięć, widzę go. Jest po mojej lewej.
<laughs> A, czekaj, czekaj.
O, zniknął, dobra.
Zniknął? Ej, może jak się siedzi w szafie, to one faktycznie znikają. Może taka jest metodologia na nich.
Ty, czy, czy przypadkiem?
Mam dwa klucze już.
No właśnie, nie wiem, jakiś...
One są uniwersalne w ogóle, bo one pasują do każdych drzwi.
Jakiś darmowy klucz dostaliśmy.
<laughs>
Jesteśmy dalej. Mam kolejny klucz. Da, dawaj. U, schody w górę.
Oh, wow, ej, koks.
Schody w górę są...
Fajne. Arturze, zadzwoń moimi dzwonkami.
Idziemy dalej. E, przyszykuj kadzidła.
<laughs> Szykuj kadzidło.
Dobra, ten mem jest tak martwy jak mój kanał.
<laughs> Wow, dobra, czekaj, bo ja miałem jakiegoś laga w ogóle.
No tam jest ten, ten smród, nie?
A, ten, ten, ten biegnie, dobra, do konfesjonału.
Po, pobiegł za tobą?
Tak, stoi obok mnie. Dobra, powiem teraz wszystkie rzeczy, które źle zrobiłem.
A! O, to wiele ich będzie.
<laughs> <laughs> Cicho, bądź dobra. Wyspowiadał mnie, dał mi trzy zdrowiaśki do pieca.
Dał ci rozgrzeszenie?
Dał mi rozgrzeszenie. Dobrze, dzwoniłem dzwonkami.
Dobra.
Nie ma go, jest czysto.
Dobra.
I tu w ogóle jest jakiś sufit, patrz, jest jakieś poddasze, możemy tam coś może znaleźć, ale by było fajnie.
Ci... Wiesz co? Pamiętaj, klucze są zawsze w skrzynkach.
Tak, te beczki, szkoda, że w nich nic nie ma nigdy.
No, tak trochę jest przypał, ale...
Dobra, otwieramy to na wszelki wypadek. Wiesz, musimy sobie przygotować.
Ja, ja się odwracam. O, ty, tu, tutaj jest tak, powiem ci.
Pamiętaj, że może być walka z bossem, czyli będzie ten rush taki, co będzie nas biegał, ten taki czar czarny.
Tak, tak. Ej, mamy więcej kluczy.
O, to ciekawe.
Bo ja też mam. I tu jest zejście w dół.
Pamiętaj... O, kol kolejne doorsy? Kolejne przejście w doorsy? O!
Jup!
Wow, i tu jest checkpoint chyba. Tak, tu musi być checkpoint. Dobra, to jesteśmy na dwudziestym poziomie, tak?
Myślisz?
Tak, dwudziesty poziom jesteśmy.
Tak, tak, dwudziesty. O, dobrze nam idzie, słuchaj.
Dobra. Zarąbiście. I nawet w szafie mamy schowaną skrzynkę.
Dobra. Ej, szafa, szafa, szafa.
Myślisz? E, ale...
Sza tak, bo tam ten, ten, ten...
A, ty wskoczyłeś na to, dobra.
Tak, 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 słuchaj.
<laughs> Ja to taktycznie.
No bo widziałem tego smrodka, widziałem, nie?
T- taktycznie na górze stoimy.
Widzisz? O, o, zniknął, dobra.
Ty jesteś za szeroki jesteś, nie mieścimy się tutaj razem.
Ja jestem za szeroki, tu było skrzynek, bierz skrzynka.
<gasps> Jeden ci booster, booster ci jeden zostawiam.
A ja, ja mam dwa boostery, wiesz? Ty, te boostery się na pewno nam przydadzą na bossie.
O. Tak, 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 boss będzie gdzieś koło trzydziestego czterdziestego, jak pamiętam dobrze.
E, co czterdzieści poziomów jest, wiesz, Special Monster.
Special Monster? I rany, ja nie chcę umrzeć na tych Special Monsterach, bo pewnie będziemy musieli zacząć od początku, więc musimy mieć dobrą taktykę na to.
Special Monster.
Czyli ty idziesz, tankujesz. O, w konfesjonale jest skrzynka.
Oho! Nie podoba mi się ten pomysł.
Pomagam?
Chciałbym, żebyś był świadomy.
<laughs> Rzucę ci... Rzucę ci boosterem, tak o.
Ja już mam trzy. O!
No to...
Otwieraj!
Co?
Otwieraj!
Co? A!
Otwieraj!
No co? Czekaj, schowałem się w szafie! Nie tu! To jest jednoosobowa szafa!
Czemu nie otworzyłeś drzwi kolejnych? Miałeś klucz. Nie, nie mogę.
Mogłeś umrzeć!
Nie, nie, nie. I tak ty, ty...
Mogłeś się poświęcić, ja bym ci pomnik postawił. Tu spoczywa Hasiek po prostu.
Przypominam, że widzisz, musimy teraz od początku zaczynać.
Jak odpoczy... Nie.
No, bo zamiast otworzyć dalej i pójść schować się do szafy, to nie, ja się schowam w pokoju, który nie ma wyjścia.
Ale i schowałbym się, no i co? I bym przeżył, ale co? Nie, no Hasiek postanowił, ej, Sharikan, co tutaj robisz?
Nie, nie, bo wtedy, nie, nie, tam, nie, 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 w tamtym, a teraz idę się schować, bo słyszałem chyba darcie się.
Byłaby wielka szkoda, gdybym otworzył te drzwi, nie? Czy zaraz... To był dzwonek, to nie było darcie się, to był dzwon.
Nie, nie, to było...
<laughs> To cię twoja stara woła na obiad. <laughs> Ej, czy mi się wydaje, czy tu się zmieniła ogólnie cała konstrukcja tego pomieszczenia?
Tak, są troszkę inne.
Ej, to jest... Wow, losowe generowane pomieszczenia? To brzmi jak kozak.
Dobra, i tu powinny być schody. Albo są takie same i wiesz...
No, może niektóre poziomy są takie same, nie?
E,
Takie kluczowe. Które to jest? Masz skrzynię?
e, to jest dwunasty.
Dobra.
Kadzidle! Uciekaj, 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 uciekaj!
Schowałem się! Nie wiem, chyba się tu...
Tu się nie da schować, dobra. Ej, masz kluczyk? Masz kluczyk? Nie masz kluczyka.
Mam, ale jestem w szafie.
Otwórz mi drzwi! Otwórz mi szafę!
Otworzyłem.
Otwórz mi szafę szybko! O!
A, mogłem nie otworzyć.
No, ale bym cię zamordował po prostu. Ja bym stał z grobu i bym cię zamordował.
<laughs> Nie, nie. Nie, nie, to one cię by zamordowały.
Czekaj, popatrzę, poszły sobie. Dobra, chyba poszły.
I co, tu będzie kluczyk?
Rany, Julek.
Tak, jest kluczyk. Adrenalinkę se wezmę.
Na pewno się nam przyda. Mówię ci, będzie na pewno taki długi korytarz, gdzie będziemy walczyli z tym bossem i będziemy musieli uciekać.
No. No tylko musimy dojść do niego.
No byliśmy już blisko, gdyby nie twoja um, taktyka.
E, I tak byś umarł.
Ja i tak bym umarł.
Ty, ty chciałeś, ty chciałeś być samolubny.
Ja chciałem być sam... No nie.
Tak, chciałeś być samolubny w tamtym momencie.
No nie.
No tak.
No nie. Otwórz mi te drzwi.
No tak. Ty otwórz.
Otwórz, chociaż...
Nie, ja, nie, ja trzymam klucz dla siebie. Ja ci nie mogę ufać.
Jak to trzymasz dać? O, dwóch biegnie, dwóch biegnie.
O!
Dobra, teraz tu się chowamy, chowamy się, chowamy się, chowamy się. Czekaj, patrzymy, czy czasami ich tam nie ma.
Ty, a co myślisz, a jakby tu był, wiesz, taki sekretny pokój?
Mógłbyś mi podsadzić.
No nie, mo może nie, no może nie tu, ale może jest ogólnie.
Że tu?
Kto wie?
Ale gdzie jest sekretny pokój?
No nie wiem, gdzieś na mapie. Tu chyba dwie skrzynki powinny być, więc będą dwa klucze.
A, że jakieś easter eggi albo coś, jakieś tajne portale.
No, ty dobra, chodź, zapraszam cię, tak.
Co, otworzyłeś dalej? Dobra, ja już tam biegnę.
Mam kolejny i boosterek też wezmę.
A mógłbyś się podzielić ze mną czymś, nie? Tak jakby...
A masz boosterki czy nie masz boosterków?
Jeden mam boosterek, więc jakby...
Mam dwa.
Okej, dobra, to następne są moje, okej?
No ok.
Okej.
Ok, masz kluczyk?
Okej. Tak, mam kluczyk. I coś...
To ja mogę otworzyć, bo ja mam dwa teraz.
Super. To to jest taki poziom dla...
Słuchaj, dziewiętnasty.
Czekaj, a czemu nie sprawdzasz tych drzwi? Może w którymś będą właśnie dodatkowe kluczyki albo coś.
No bo... O! Dodatkowo to, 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 to nie idę do szafy.
Tu, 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 tu! Okej, dobra. Ja się schowałem jak coś, jestem bezpieczny. Ej.
E, a ta, ta szafa była fejkiem! O, ta, ale ta nie już.
Ej, ale bardzo fajnie, że tutaj można się we dwójkę chować. Teoretycznie może się nawet więcej osób schować, bo w zwykłych doorsach to tylko jedna osoba wchodzi. I całą szafę ma dla siebie, nie?
No.
Znikły? Dobra. Chodź do mnie! Mamy poziom dwudziesty!
Słuchaj, jeszcze dwadzieścia. Damy radę.
Damy radę, dochodzimy do pierwszego bossa dzisiaj.
Damy radę.
O, mamy to, robimy to.
Siu! Dobra.
Eee, dobra, jakoś się wyleczyć czy coś?
Tylko nie możemy być samolubni i musimy otwierać szafy.
Nie. Musimy, tak, musimy być jak najbardziej kooperacyjnie tutaj podchodzić do wszystkiego.
I... Dobra.
I mam jeden kluczyk jak coś.
Nie wiem. Ma, e, czekaj, tu jest skrzyneczka. Ej, chodź, boosterka ci dam. E, to był klucz.
O, dziękuję bardzo. Kluczyk też wezmę. Gdzie?
Ej, uciekaj, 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 uciekaj!
Jak uciekaj? Co jest? Za nami idzie? Tutaj, chodź, szafa.
Przed nami! Ale dobra, chowaj się w szafie, ja mam swojego typa.
Jak? Aha, okej, jest więcej. Dobra, ten stoi, rozgląda się, na razie jest spokój.
Tak. Dobra, mój znikł, a mój był taki, taki giga wysoki.
Okej, znik. Też. Wysoki? Może Slenderman cię atakował.
Tak. Dobra.
G- Najgorzej będzie, jak nie będzie pomieszczenia, w którym się będzie można schować. Tutaj się można schować ewentualnie.
No to jest jednorazowe takie, wiesz.
Więc, więc, więc to jest moje pomieszczenie, w którym ja się będę chował.
Aha!
<laughs> Dlatego cię informuję zawczasu, jasne?
Aha! Aha! No fa fajnie się kolega bawi. No dobra, idziemy dalej, tak.
Znalazłeś... Które to jest pomieszczenie? dwudzieste czwarte.
dwudzieste czwarte.
Okej. Masz kluczyk?
Nie.
Okej, ja znalazłem.
A to jest w ogóle niesamowite, że gdyby nie to, że ja mówię ci, że trzeba uciekać, ty byś już zginął piętnaście razy tutaj.
Tak, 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 przypisuj sobie całe zasługi, że w ogóle ja żyję, nie? Że oddycham jeszcze.
No, no, w sumie to tak jest, no.
Przypominaj mi o tym, że oddychać muszę. <laughs> Nie zapomnij mi powiedzieć, żebym oddychał, bo zapomnę jeszcze.
Oddychaj, Sharikan, oddychaj, za nami jest typek!
Jest, no dobra, i, i czekaj, idę. Dobra, zamykamy. Okej, dobra.
Za nami jest grubas.
Okej, dobra.
Dobra, one tak znikają po jakichś pięciu sekundach.
Tak, jak się siedzi tutaj, to one przestają w ogóle iść przed sobą, tak jakby traciły wolę życia. One już wtedy wiedzą, że to nie ma sensu. <laughs> To jest tak, o nie, oni znowu się schowali w szafie, nie chcą się ze mną pobawić.
Może, może tracą.
dwudziesty ósmy, to już niedaleko, jesteśmy trochę w połowie. Mam kluczyk, dobra, sprawdź tą szafkę tutaj, coś tu jest.
Dobra.
Nie mogę uwierzyć, że tam nic nie ma, nie? Jakby spodziewam się, że tam coś kiedyś coś będzie, coś fajnego.
No, no to może kiedyś sprawdzimy przy setnym odcinku Doorsów, no.
<laughs> O nie, napiłem się tego boostera, dobra. O, to akurat mi się przyda. No idź!
O!
Co jest? Czemu? O, dobra, biegłem, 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 biegłem.
Zamykaj. O!
Świeć światłem, świeć światłem, czemu ty nie świecisz świeć?
Nie mam! Nie wziąłem ani jednej latarki.
Dlaczego? Przecież były podwójne nieraz w tych skrzynkach.
No były.
No to ci będę mówił, jak będzie, bo ja jak nie świecę światłem, to jest ciemno potem i się zastanawiam dlaczego. Tu, tu jest kluczyk, dobra, to ja biorę kluczyk.
To dawaj, dawaj. Dobra, otwieram. trzydzieste drugie, słuchaj.
Dobra, mamy to.
Jesteśmy coraz bliżej. Nowy plan.
Kluczyk.
Najpierw otwieramy szafy, potem otwieramy drzwi.
Tak, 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 żeby można było się szybko schować. Ja się dziwię, że ty tak wcześniej nie zacząłeś robić, nie?
Dobra.
Bo to jest takie, no, hmm, logiczna rzecz. Tylko nie otwieraj znowu wszystkich z każdej strony.
Oj, oj, od razu logiczne. I chowaj się, chowaj się, chowaj się.
<laughs> Czekaj, idę do ciebie, idę, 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 idę.
To miałem swoją szafę. Chciałem choć raz mieć swoją prywatną szafę.
Oj ty, nie? Bo jak cię zostawię, to się zgubisz potem. Mam kolejny klucz.
Dobra, to dawaj szybko.
Dobra, lecimy. Ja zamknę za nami.
Nie ma, nie, nie, nie mamy tu szafy.
O, ale zamknąłem za nami, więc może nas nic nie znajdzie.
Tu jest szafa.
Okej, otwierany, dobra, super. Sprawdźmy to.
Dobra, mam klucz.
Super.
Chociaż do pierwszego bossa.
Tak, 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 dobra, czekaj, otwórz, skrzynka jest.
Dobra, mam, mam dwa klucze. Dobra, otwieram. Jest tu konfesjonał Tomek.
O, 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 o.
trzydziesty dziewiąty.
I będzie boss teraz. I teraz będzie boss. Dobra, jesteś gotowy? O cię, panie, czekaj, bo tutaj musimy znaleźć w tej bibliotece w takim razie teraz. <gasps> To jest ten! To jest ten! Ja wiem, tu są księgi! Książki musimy znaleźć. Tutaj na kucaku chodź.
Wow!
Tu na kucaku chodź, bo tu jest ten potwór, który on słyszy.
Ty... Wiesz co, no właśnie go nie widzę, a znalazłem klucz.
Znalazłeś klucz? Super.
Aha.
Ale widzisz go?
Nie.
To może to jest jeszcze to miejsce przed nim. To może on teraz dopiero będzie.
Można iść w dół.
Czekaj, ale no gdzie jest ten potwór? Nie ma go?
Tu nie ma go. Co ty...
Jak? No nie, jak to nie ma.
No miało być są czterdzieści pokojów jakiś, które...
<coughs> Za nami biegnie <laughs> jakiś potwór!
A, uciekliśmy!
Congratulations, you escaped every room. We have enjoyed this map.
A, czyli faktycznie było czterdzieści pokoi, a nie co czterdzieści ten. Ale udało nam się przejść do Doorsy w Minecrafcie i nawet się nie zesrałem.
<laughs> Tak! The Doorsy. No może raz czy dwa tylko.
No tam...
Nie było strasznie.
O, zabawne.
Spodziewałem się bossa na końcu, nie? Tak jakiegoś uga buga, przyjdzie jakiś koksu.
No, to ta... Jestem zawiedziony. Jakby...
No, miał być boss, nie było.
Chciałem się powkurzać, popłakać się, że znów zginiemy.
Myślałem, że będzie... Tak, będzie trudno czy coś.
Tak.
No ale niestety mistrzowie Minecrafta przeszli to.
A tu, tu nie.
Także moi kochani, jeżeli odcineczek wam się podobał i chcecie więcej takich mapek w Minecrafcie, to oczywiście dajcie znać w komentarzu oraz zostawcie łapkę, żeby kolejne materiały was nie ominęły. A raczej suba. No, nie bądź paruwa, zostaw suba. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć!